Polak z Poznania, absolwent Uniwersytetu Zielonogórskiego, w czasie studiów znany jako Leszek Kaczmarski. Dzisiaj o jego wtargnięciu na boisko podczas meczu Niemcy-Gana piszą portale z całego świata.
Kojarzę, kojarzę, oczywiście naszego studenta. Zawsze uśmiechnięty, wesoły, pełny energii, życia. To zarażał, to prawda.
Leszek Kaczmarski najwyraźniej ma nowy pomysł na życie, to już drugi taki jego wybryk.
Jest Leszek Kaczmarski.
Były student Uniwersytetu Zielonogórskiego zadebiutował w swojej nowej roli rok temu podczas Mistrzostw Świata w lotach narciarskich w słoweńskiej Planicy.
O, jakiś golas przybiegł pogratulować Piotrkowi. Ojej, ślisko, co?
Jak mówi jego wykładowca dr Paweł Walczak, filozofia to kierunek, na który przychodzą ludzie nietuzinkowi, o szalonych głowach. Taki właśnie był Leszek Kaczmarski.
My staramy się to szaleństwo jakoś okiełznać i ukierunkować. No w przypadku pana Leszka może nie do końca nam się udało, ale zdaje się, że sobie radzi.
W 2010 roku Leszek Kaczmarski bronił pracy magisterskiej pod tytułem Estetyzacja rzeczywistości według koncepcji Welscha.
Estetyzacja rzeczywistości według koncepcji Walscha.
Welsch mówi m.in. o estetyzacji powierzchownej, która jest silnie związana z ekonomią i strategią marketingową. Wszystko wskazuje na to, że akcja na murawie też była marketingiem.
No jeżeli pan pyta o to, czy biegał nagi i półnagi po salach wykładowych, no to nie. <laughs> Tak? Nie było takich ekscesów. No, pamiętam go, aczkolwiek no, trudno mi tutaj mówić o szczegółach.
Leszek Kaczmarski kupił do Brazylii bilet na samolot tylko w jedną stronę na swoim Facebooku. Otwarcie pisze, że dzięki swojej akcji chce zarobić na bilet powrotny.